Co stunter może zrobić na hopkach? Dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie, bo jesteśmy w Szarowie, czyli z jednej z najlepszych miejscówek do nauki skakania na rowerze. Ja w skakaniu jestem nadal beginnerem, początkującym, ale zobaczymy, czy mogę zrobić jakieś triki na tym i wykorzystać te przeszkody po swojemu.
Uh, yeah, look, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Yeah. Dress too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution. Cold like zero degrees, I'm out the
Rozgrzałem się już na najmniejszych stolikach, które są idealne właśnie do tego, żeby się wczuć i rozpocząć swoją przygodę ze skokami, ale my tutaj przyjechaliśmy pokazać trochę stuntowych trików, więc zobaczmy, czy da się lądować na przednim lub na tylnym kole. Wow! Wow! Wszedłem driftem, bo mamy troszeczkę tutaj grząski teren, ale na manualu da się wylądować. Zobaczmy teraz, czy przednie koło poleci. Wow. Mamy fronta, ale to są tylko małe hopki. Przenieśmy się na większe. Uhu. Pykło, ale tak, jest to trochę niebezpieczne, bo jednak można flipka do przodu machnąć, jeśli przesadzimy z hamulcem, ale jara mnie, że mogę stuntowe możliwości i umiejętności wykorzystać też na hopach. Lecimy dalej. Znajdujemy się na podejście, który razem z tym zjazdem prowadzi na step-up treningowy. Jest tam mięciutko, więc chłopaki tutaj trenują mocne triki, a ja wykorzystam go w swój sposób, no bo jeszcze nie <laughs> jestem gotowy na takie wysokie loty, ale ten, ten zjazd świetnie się nada do zjechania na przednim kole.
Uh. Mega zabawa na przednim kole. Mimo że wiadomo, to jest troszeczkę inna sprawa niż przeciążenia związane z wybiciem i lotem, ale mnie to też cieszy i fajnie, że coś mogę tutaj stuntowego zrobić. Mam jeszcze jeden pomysł, który mogę zrobić tutaj. Boner. To było kilka pomysłów, jak wykorzystać skocznie i jakby dirt park do jazdy stuntowej. Możecie pisać wasze sugestie w komentarzach, co jeszcze tutaj powinienem zrobić. Myślę, że będę częściej tutaj wpadał. I Was też zapraszam do Szarów Dirt Park, ale najpierw zobaczcie Instagrama Szarowa i zobaczcie, że jest tam zrzutka, bo jest to miejscowa od riderów dla riderów, która jest budowana od serca chłopaków. Tutaj masę pracy włożyli w to, żeby to wszystko wybudować i nadal to kosztuje, żeby móc to utrzymać. Więc jest tam otwarta zrzutka, która wymaga po prostu wpłacenia drobnej sumy, żeby ta miejscowa po prostu mogła żyć dalej, mogła funkcjonować i mogła się rozwijać. Ważną kwestią jest też, żeby o nią dbać. Jak już tutaj pośmigacie, wpłacicie, pośmigacie, to zadbajcie o to, żeby hopki były zasłonięte na przykład przed deszczem, żeby po sobie posprzątać, nie zostawiać śmieci, wyrównać hopy. Jest to bardzo ważne. Tutaj myślę, że każdy chce skorzystać z tego, że te hopy tutaj są i po prostu mieć jak najwięcej fanów, więc szanujmy siebie nawzajem, naszą pracę i to jest istotne. Więc jeśli chcecie tutaj pośmigać, napiszcie w do, pierwsze, pierwsze co wbicie na zrzutkę, napiszcie o dokładną lokalizację na Szarów Dirt Park na Instagramie i bawcie się dobrze. Widzimy się w kolejnym filmie. Siemanko. Ju. Góra jeszcze raz. Wow.